Bardzo serdecznie, z tej strony Kacpiruś H D, a dzisiaj zaprezentuję konkurs na pięćdziesiąt widzów, tak. E, więc jeżeli dobijecie te pięćdziesiąt widzów e, subskrypcji, bo mam teraz trzydzieści siedem lub trzydzieści sześć, to e, robimy wielki konkurs. E, aby dostać się do konkursu, trzy-, musisz napisać pod tym filmikiem, e, musisz napisać pod tym filmikiem, e, że mnie lubisz. E, tutaj w lewym okienku lub w prawym będzie napisane przykład lub na przykład, e, bi-, hashtag biorę udział, e, na przykład Kacpiruś, e, najnaj. Wiecie, o co chodzi, nie? E, więc, e, konkurs będzie polegał na tym, że dam wam tekstur pack mój, teraz aktualnie jest mój, e, i od razu mogę wam przesłać e, filmik, co był taki bug, mogę wam przesłać, ale będzie też od razu odcinek ze mną, pięć odcinków, jeżeli dobijecie, tak, e, może trzy osoby wybiorę, e, więc to by było na tyle. Trzy osoby, e, piszcie w komentarzach hashtag biorę udział Kacpiruś najnaj lub najlepszy, bo wolę najnaj, ale możesz naj-, najlepszy napisać, więc, e, czekam na wasze komentarze, więc nara!